Pomagamy!
Pomagam!
Pomagamy! Pomagamy!
Jesteśmy dzisiaj na drugim pikniku Kociewiacy dla Hospicjum przed S C K w Starogardzie Gdańskim. Celem dzisiejszego pikniku jest zbiórka, która ma wesprzeć nasze hospicjum w Starogardzie, jak i pacjentów i ich rodziny. Dzisiaj odbywają się występy różnych grup z Kociewia. Mamy również wiele atrakcji dla widzów, jak loterie fantowe, adopcja misi, warsztaty z terapii zajęciowej różnego rodzaju oraz kociewską kuchnię.
Warto nawet dlatego, że kiedyś my będziemy potrzebować tej pomocy, no i e, e, sprawia nam to przyjemność. E, jest nam lżej, bo wiemy, że ludzie, którzy potrzebują tej pomocy, ją otrzymają. I nie zawsze muszą być to osoby złe, bo y, biedne, mogą też być to poga- y, osoby bogate, które po prostu przeszły, miały ciężko w życiu, tak?
Jest, że Starogard jest wspaniałym ogniwem pomagania, jest bijącym sercem dla drugiego człowieka i tak naprawdę wszyscy pięknie pomagamy.
My jako Straż Pożarna jesteśmy wszędzie i nas to bawi i lubimy bardzo wszystkim pomagać i nie wyobrażam sobie, żebyś nas tutaj nie było w takim fajnym miejscu, gdzie możemy pomóc dla hospicjum dla Starogardu.
Nasze serca są gorące, jest gorąco, jest super atmosfera, jest fajna energia. Jest to naprawdę wspaniały dzień.